A wszystko zaczęło się od zwykłego maila. Dzień dobry, jestem świeżo po zakupie mieszkania w wielkiej płycie z przełomu lat osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych. W mieszkaniu została wymieniona elektryka. Podobno. Chciałbym to zweryfikować. Dodatkowo chciałbym sprawdzić, jaki przewód jest poprowadzony od licznika na klatce do mieszkania, bo mam pewne wątpliwości. Poprosiłem więc o zdjęcie, tak? Nie będę jechać. Poproszę najpierw o zdjęcie. Zdjęcie rozdzielnicy w domu. Dostałem coś takiego. I teraz powiesz, czego się czepiasz? Widziałem gorsze, przecież ta świetnie wygląda. Owszem, masz rację, ale jest kilka podstawowych błędów. Dodatkowo klient od razu zaznaczył, że ma większe plany wobec tej instalacji i tak będziemy tę rozdzielnicę przerabiać. Jadę zatem obejrzeć pacjenta i wykonać przegląd tej instalacji elektrycznej. Jak widzicie, pada śnieg, bo film nagrywałem jeszcze w styczniu, a prace zostały wykonane znacznie później. Przeglądu nie mylcie z pomiarami. A jak według mnie powinien wyglądać taki przegląd? Zobaczcie sami.
A pan kupując, yy, kupując mieszkanie coś miał w umowie zapisane, że instalacja była nowa, czy to tylko było na gębę powiedziane? A obawiam się, że na gębę.
I tutaj pierwszy raz się zatrzymamy. Dlaczego? Otóż na gębę to kupujecie mieszkanie, wydajecie pół miliona, milion, a nie zwracacie uwagi na instalację elektryczną? Okej, nie znacie się. To przed zakupem wynajmijcie elektryka, żeby sprawdził stan instalacji elektrycznej i czy faktycznie jest ona nowa. Ale będziesz musiał za to zapłacić. Tak. Wydasz cztery stówy. A jeżeli tego nie zrobisz, za dwa, może trzy lata będzie czekał Cię remont, jeżeli coś się stanie. Nie wiadomo. Jeśli remont lub wymianę instalacji elektrycznej w mieszkaniu, które chcesz kupić, przeprowadzała firma, która zajmuje się tym profesjonalnie, powinieneś otrzymać protokół z pomiarów tej instalacji. Zazwyczaj jest to kilkunastokartkowa wręcz książka, gdzie wypisane są wszystkie punkty i parametry e, mierzonych obwodów. Minimalnie powinieneś otrzymać protokół z wymiany takiej instalacji, gdzie podpisuje się pod nią jej autor. W moim przypadku taki protokół zawiera datę jego wystawienia, adres, w jakim została wykonana dana praca oraz jej zakres. Montaż i uruchomienie nowej rozdzielnicy przygotowanej do zasilania mieszkania. Montaż i uruchomienie nowej instalacji elektrycznej w mieszkaniu zgodnie z ustaleniami. Przygotowanie puszek instalacyjnych pod biały montaż elektryczny. Pomiary ochrony przeciwporażeniowej wykonanej instalacji. Na wykonane prace przysługuje okres gwarancji, bla bla bla, numer uprawnień, podpis elektryka. Jak nie znając się na elektryce, w podstawowym chociaż stopniu stwierdzić, czy instalacja jest Prawidłowo wykonana?
Mamy raz, dwa, trzy, cztery. Te cztery, oświetlenie jest na tym. E, tu mamy w łazience te dwa punkty. Włącznik, ten włącznik to jest oświetlenie.
Zacznij od obchodu mieszkania, po prostu.
Piekarnik będzie.
Zwróć uwagę, czy przy suficie nie ma puszek łączeniowych, biorąc pod uwagę, że mogą być schowane w suficie podwieszane. Gniazda, czy są przy podłodze, tak jak w tym mieszkaniu, czy występują na wysokości mniej więcej pasa. Metr, metr dwadzieścia jest to taka typowa wysokość dla instalacji wykonywanych w P R L u. I mniej więcej ilość tych gniazd. Czy zmywarka ma swoje bezpośrednie gniazdo, czy do pralki jest jakieś gniazdo dedykowane. A przede wszystkim zwróć uwagę na rozdzielnicę. Nie każę Ci jej otwierać, ale jej wygląd zewnętrzny też wiele może nam powiedzieć. Często spotykam się, że rozdzielnica jest wymieniona na eski. Nie ma wkładek wkręcanych, nie ma bezpieczników wkręcanych. I w ten sposób osoby sprzedające mówią, że instalacja jest nowa, bo dokonali kosmetyki. W przypadku tej rozdzielnicy na pierwszy rzut oka wszystko jest w porządku. Przyciskiem test sprawdziłem poprawność zadziałania wyłącznika różnicowo-prądowego, a teraz okazało się, że nie zabezpiecza on ostatniego obwodu. Powstaje pytanie, dlaczego? W myśl zasad wyłącznik różnicowo-prądowy, który pełni funkcję dodatkowego zabezpieczenia przed porażeniem prądem elektrycznym, powinien zabezpieczać wszystkie obwody znajdujące się w mieszkaniu. Kiedy już wstępnie zapoznałem się z instalacją w tym mieszkaniu, przystępuję do sprawdzenia, który bezpiecznik do czego służy. Szukam również na przykład właśnie tego gniazda, które pozostało jako jedyne pod napięciem i wiem, że gniazdo to zasila piekarnik i płytę gazową. Piekarnik na przykład jest urządzeniem w metalowej obudowie, ma wyprowadzony przewód P E przez producenta, więc powinien być zabezpieczony różnicówką, a nie jest. Zabiorę się teraz za opisanie funkcji poszczególnych bezpieczników, a Ty w tym czasie możesz na przykład, jeśli tego jeszcze nie robisz, zasubskrybować mój kanał, albo jeżeli uważasz, że moje filmiki są fajne i wartościowe i czerpiesz z nich jakąś wiedzę, postawić mi kawę. Link masz na dole w opisie filmu.
Pierwszy jest wyłącznik R C D, ale wyłącznik R C D zasila nam tylko te białe eski. Tej nie zasila. Ta jest poza R C D, to jest przewód, który
Ale to w ogóle tak wygląda, jakby oni tam coś dołożyli na samym końcu.
jest tędy. Tak, bo zapomnieli jednego kabla, tak to wygląda. Jeszcze po prostu był ktoś inny i dołożył, bo miał inne bezpieczniki z innej firmy, nie?
No.
Także różnicówka zabezpiecza tylko te obwody, ale nie to, a to jest piekarnikiem.
Jest piekarnik.
Ten przewód zasilania, jak dla mnie, to to było tu albo tam. Tam była kiedyś pierwotnie rozdzielnia w tych mieszkaniach, to jest stąd przeniesiona tu. I tu jest sztukówka i jest to zrobione nieodpowiednim przekrojem przewodu.
Kolor nie ma żadnego znaczenia. Nikt tu nie grzebie, domorosły, a elektryk wie, że się pewnych rzeczy nie dotyka i sobie sprawdzi.
Dokładnie.
Więc kolorystykę to zostawiam. Mi chodzi o przekrój tego przewodu.
No to...
Dlaczego piekarnik jest poza? Według mnie różnicówka na tym obwodzie powinna być za- założona. Czyli na wszystkie pan powinien być, y, mieć obwody założone różnicówkę. Tutaj to, co mamy oświetlenie, to jest z półtorówki porobione. To, co jest na pokoje, to jest dwa i pół kwadrat, ale to ja panu oceniam na podstawie tego, co widzę tu.
O.
Zaraz sobie rozkręcimy gniazda. Zaczynając od tego dość istotnego, czyli w łazience przy umywalce. Sprawdzając obecność napięcia, okazuje się, że przewód fazowy jest podłączony z prawej, a nie z lewej strony. Sprawdzając zaś zadziałanie wyłącznika różnicowo-prądowego, nie ma żadnej reakcji. W kwestii podłączenia przewodu fazowego z prawej, a nie z lewej strony nie jest to jednak błąd, ponieważ podłączenie takie to jedynie kwestia umowna. Ciekawsze jest, dlaczego nie działa wyłącznik różnicowy. Na pierwszy rzut oka gniazdo podłączone jest poprawnie. Sam wyłącznik zaś reaguje na naciśnięcie przycisku test. Idąc tym tropem sprawdzamy resztę gniazd w miejscach, gdzie to zabezpieczenie musi zadziałać.
Nie, tu jest też trzy razy dwa.
Przechodzi przez różnicówkę, z różnicówki zasuwa na szynę N i z szyny N jest mostek tu, o, na przewód P E.
No tak. Na neutralny.
A powinno być to, powinno być zasilane stąd, czyli tędy powinno być puszczone, a ten tor przechodzący przez różnicówkę tylko tu, bez tego połączenia.
No.
Wniosek jest taki, że różnicówka jest sprawna, ale źle podłączona. Na koniec szybkie oględziny tablicy piętrowej na klatce, ustalenie zakresu prac i gdy tylko otrzymamy od administracji zgodę na wymianę przewodu zasilania, rozpoczniemy prace modernizacyjne. Zanim jednak przejdziemy do części drugiej, pozwolę sobie powrócić do tematu rozdzielnicy. Otóż nasza rozdzielnica, znaczy nie nasza, tylko tego faceta, u którego byłem, wygląda w następujący sposób. O ile dobrze pamiętam, na tym ostatnim była gniazdo piekarnika i iskiernik, iskiernik czy iskrownik od płyty gazowej. Oświetlenie, gniazdko w łazience plus gniazdko na korytarzu, drugie gniazdko w łazience i reszta to były pokoje. Generalnie możemy powiedzieć raz, dwa, trzy, cztery, pięć obwodów. Dlaczego do tego wracam? No, ponieważ ja zrobiłbym to zupełnie inaczej. W ten sposób. Dwa bezpieczniki dziesięcioamperowe na oświetlenie, mokre, suche, czyli łazienka z kuchnią na jednym bezpieczniku, na drugim bezpieczniku, korytarz, przedpokój, pokoje. Kolejne trzy bezpieczniki, jeżeli mam taką możliwość. Ja staram się zrobić każdy pokój niezależnie. Urządzenia dzielę, pralka, suszarka, płyta, jeżeli tutaj mówimy, tak rysujemy dla zasilania jednofazowego, gdzie do płyty ciągniemy przewód trzy razy cztery, bo być może będzie to jakaś tam mała mm, płyta grzewcza. Balkon, gniazdko na balkonie, często potrzebne do klimatyzacji, ktoś w przyszłości planuje klimatyzację. Gniazdo przy umywalce, gniazdo multimedialne, gdzie będzie stał router, zmywarka, kuchnia użytkowe, dwa obwody. Z tego względu, że staram się wydzielić lodówkę, załóżmy, mamy blat długi na trzy metry, z jednej strony blatu mamy dwa gniazda użytkowe, spinam je razem z lodówką, po drugiej stronie blatu mamy kolejne dwa gniazda użytkowe, spinam je z okapem. W ten sposób uzyskujemy większą niezależność tej instalacji i ktoś powie zaraz, na co tyle obwodów? A na przyszłość. Po to, po to, że jeżeli jakieś urządzenie robi Ci problemy, załóżmy w tym pokoju, nie wpływa to na pozostałą część instalacji. Nie ma tu wyłączników różnicowo-prądowych jeszcze, ale porównajmy same wyjścia na obwody. Tu mieliśmy ich pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. W moim przykładzie czternaście. Wczoraj składałem rozdzielnicę na instalacji, którą ktoś wykonywał. Ja spinałem tylko rozdzielnicę, ale sugerowałem, jak tę instalację wykonać. Wyszło obwodów dziewięć albo dziesięć. Jeżeli dołożymy tutaj wyłącznik różnicowo-prądowy, już nam się robi osiemnastomodułowa rozdzielnica. Sam wyłącznik różnicowo-prądowy w przypadku instalacji jednofazowej zajmuje dwa pola. Można założyć więcej niż jedną różnicówkę, a zazwyczaj staram się swoim klientom też to sugerować. Lub przygotowujemy się pod podział na trzy fazy, kiedy w przyszłości na przykład zmienimy zasilanie, zwiększymy moc przyłączeniową. Zamiast tego obwodu wstawić już obwód trójfazowy, wstawić różnicówkę trójfazową na część obwodów, tak, że w przyszłości, kiedy ta rozdzielnica będzie spięta, nie trzeba było jej przerabiać. Ja nie mówię, że tak powinna wyglądać rozdzielnica, tylko ja mówię, że to, co było tam, wykonałbym inaczej, jeżeli ja wykonywałbym remont instalacji w tym mieszkaniu.
W czasie, gdy styczniowe śniegi dawno zeszły, a zamówiony materiał też już swoje przeleżał, otrzymaliśmy zielone światło od administracji. Ale zaraz, przecież pracę będziemy wykonywali w środku, to po co nam to zezwolenie administracji? Zobaczycie na koniec. Na pokazywane pięć bezpieczników będziemy wieszali takie dwie szafki dwa razy dwanaście. Całą aparaturę wymienimy na nową, ułożymy nowy przewód zasilania pomiędzy licznikiem a rozdzielnicą w mieszkaniu i wypuścimy na zewnątrz przewód światłowodu. Przewód światłowodu? Kabel światłowodu? Jak to się mówi poprawnie? Częściowo zdemontowałem już obecną rozdzielnicę, wykonałem przewiert na klatkę i wykułem w żelbecie bruzdę.
I właśnie do tego była nam potrzebna zgoda z administracji. Po pierwsze, jakiekolwiek prace, które chcesz wykonać na klatce, są pracami w częściach wspólnych i potrzebujesz na to zgody. Po drugie, to administracja decyduje, gdzie i w jaki sposób masz ułożyć nowy przewód. W otrzymanym piśmie czytamy: kabel należy ułożyć podtynkowo i poprowadzić najkrótszą drogą, a ściany klatki schodowej przywrócić do stanu pierwotnego. Nie chcę nikogo prowokować, ale napisali kabel. To kabel czy przewód? Druga kwestia to mam go ułożyć podtynkowo, ale tutaj nie ma tynku. Czy może mi ktoś wyjaśnić w komentarzach tę kwestię? Nikt też w tym piśmie nie wspomina, że muszę wynająć inspektora budowlanego czy kogoś, bo, bo będę coś robił w żelbecie, coś wycinał. Pamiętaj też, że taka zgoda na gębę, to wiesz, to, to się nie liczy. Musisz mieć na to dokument. Zakończyłem pracę od strony klatki schodowej, wszystkie przewody wprowadzone do mieszkania, tak więc żegnamy starą skrzyneczkę i montujemy nową. Przy okazji robienia sobie miejsca na przewody znalazłem sztukówkę starego przewodu zasilania, dosłownie dziesięć dwadzieścia centymetrów obok pod tynkiem. Przy okazji okazało się, że na obwody oświetlenia nie mogę założyć różnicówki. Przewód był też sztukowany, a ta część instalacji okazała się stara dwużyłowa. Sztukówka obok tamtej sztukówki. Finalnie z pięciu bezpieczników zrobiłem siedem, plus różnicówka trójfazowa. Założeniem było, by przygotować tę rozdzielnicę pod zasilanie trójfazowe. Wymogiem ze strony administracji przywrócenie klatki do stanu pierwotnego. Ustaliłem z klientem, że wstępnie to zaspoinuję, zaś szpachla i malowanie są po jego stronie. Sam materiał do wykonania tej pracy wyniósł około tysiąc dwieście złotych. Drugie tyle kosztowała moja usługa. Czy to dużo? Oceń w komentarzu. Uprzedzę teraz pytanie, skąd pomysł na tak wielką rozdzielnicę, skoro było tam pięć bezpieczników? Otóż potrzebowaliśmy miejsce na to, aby podwójne czy potrójne przewody powciskane gdzieś tam w te bezpieczniki rozbić na osobne obwody. Dlatego z pięciu pojawiło nam się siedem. Zmienialiśmy różnicówkę na trójfazową, ponieważ w przyszłości planujemy zwiększenie mocy przyłączeniowej. Dodatkowo klient chciał wstawić do tej rozdzielnicy moduł Ethernet. Moduł Ethernet to jest takie urządzenie, które zajmuje cztery pola. Kiedy nie masz rozprowadzonych przewodów, skrętki tak zwanej, nie masz jej rozprowadzonej po mieszkaniu, możesz za pomocą takiego modułu puścić w cudzysłowie sygnał internetowy poprzez przewody z prądem. W rozdzielnicy montujesz nadajnik tego sygnału, podajesz sygnał internetowy z rozdzielnicy multimedialnej, która znalazła się w tym przypadku poniżej, a w gnieździe, w którym potrzebujesz odbierać sygnał internetowy, odbiornik, taki rozdzielacz sygnału, z którego podłączasz przewód sygnałowy bezpośrednio na przykład do telewizora. Zaczęło się od zwykłego maila, potem był przegląd, skończyło się na ogromnej w zasadzie modernizacji instalacji elektrycznej. Często przy takich modernizacjach można znaleźć różne takie Stare tabliczki, może gdzieś Ci się walają. Tym wszystkim, którzy mi takie tabliczki przysyłają, serdecznie dziękuję. Jeżeli ktoś gdzieś jeszcze ma, to chętnie przyjmę. Daj znać, co myślisz o tej mojej pracy w komentarzu pod filmem. W opisie znajdziesz też link, gdzie możesz postawić mi wirtualną kawę, jeżeli uważasz, że film jest fajny i chciałbyś następne. Za kawy, które dotychczas otrzymałem, bo otrzymałem już kilka wpłat, serdecznie dziękuję. Kupiłem sobie taki statyw, żeby nie trząść ręką, bo mi często piszecie, że trzęsę strasznie, to teraz już trząść nie będę. Do następnego. Cześć.